Witajcie! To my, kabaret pod Wyrwigroszem z Krakowa. Kochani, strasznie nam miło, że będziemy się mogli znowu z wami zobaczyć w Chicago.
Kabaret pod Wyrwigroszem e, z wizytą towarzyską się wybiera do was już niedługo do Chicago.
Witajcie.
Witajcie serdecznie, e, przygotujcie się, bo już niedługo będziemy u was.
Yo, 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 yo! Man, rodacy, hello! czternastego lutego zabawa walentynkowa z kabaretem pod Wyrwigroszem w domu Podhalan!
I będziemy się bawić, tańcować.
Oh, ladies and gentlemen, come on, come on, come on.
Drodzy Państwo, przywieziemy dla Was nową porcję anegdot, dowcipów, parodii z ojczyzny. Zapraszamy!
czternastego lutego zapraszamy do Domu Podhalan na zabawę walentynkową.
Walentynki z kabaretem pod Wyrwigroszem.
Witam, witam serdecznie i o zdrowie pytam. Show, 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 show must go on! You!
Idziemy dopiero.
A ja nawet na tę okoliczność to do kosmetyczki poszłam.
<laughs> Tak? U kosmetyczki byłeś?
Byłam.
A co, zamknięte było? <laughs> No to do zobaczenia, kochani, w Chicago.
I przybywajcie w wielkiej kupie.
trzynasty, czternasty, piętnasty.
No.
Hej!